Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Tym filmem chciałabym rozpocząć cykl warsztatów bezpłatnych z cyklu Card Making krok po kroku. Co będziemy na nim robić? Jak sama nazwa wskazuje, zajmiemy się kartkami. W głównym mierze chciałabym, abyśmy poznali różnego rodzaju właśnie formy przestrzenne, które bardzo często są w kartkach wykorzystywane. I chciałabym Wam dać taki materiał gotowy właśnie P D F-ów, które będziecie sobie mogli wydrukować, schować do teczki i wracać do niego. Oczywiście wszystkie materiały będą dla Was dostępne bezpłatnie. Jedynie co trzeba będzie zrobić, to mieć zasubskrybowany mój kanał na YouTubie oraz polubiony profil na Facebooku. Pierwszy P D F ukaże się jeszcze bez konieczności jakby tych dwóch rzeczy, też po to, żeby Was jakby zachęcić. To tyle tytułem wstępu. Zajmiemy się kartką. Od razu chciałam też zaznaczyć na wstępie, że te formy, które będę Wam tutaj jakby pokazywać, zostały znalezione w internecie, bardzo często na stronach zagranicznych, przeze mnie w jakiś sposób opracowane, dostosowane, a podane w centymetrach, jak były tylko w calach, a jeżeli były tylko w, w calach, to podane także w centymetrach. A ja na swoich tutorialach będę się zazwyczaj posługiwać calami, z tego względu, że większość moich narzędzi także ma tą podziałkę i przyzwyczaiłam się po prostu do tej formuły. Ale tak jak mówię, każdy P D F będzie także w formacie centymetrów, więc z tym się nie martwcie. Ok, to przejdźmy dzisiaj do naszego pierwszego projektu. Pierwszy projekt to będzie kartka, w której będzie taki oto parawanik z miejscem na, o, tą stronę, z miejscem na sentencję, na małe zdjęcia. Kartka będzie formatu kwadratowego. Ja będę pracować na papierach z Craft O'Clocka, Love Me Forever. Oczywiście możecie wykorzystać dowolną kolekcję. No to, żeby nie przedłużając, żeby nie przedłużać, zacznijmy od tworzenia. Pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, to muszę sobie wybrać dwa arkusze. Jeden, żeby przyciąć tą stronę zewnętrzną, a drugi, żeby przygotować tą naszą wewnętrzną część parawanu.
Ja wezmę sobie arkusz szósty i czwarty. Aha, jeszcze z narzędzi, które będą Wam dzisiaj potrzebne, to albo e, tablica do bigowania i kość, e, lub trymer z możliwością bigowania, e, skalpel, mata do cięcia, nożyczki, taśma lub klej, wstążeczki, mm, baza e, do kartek formatu sześć na sześć cali, e, czyli dwanaście na sześć cali, ewentualnie przy centymetrach będzie to baza piętnaście na piętnaście. A to tyle, by już nie przedłużać. Pierwszą kartę docinam do formatu sześć na dwanaście i to będzie ta moja część bazowa. Drugą kartę docinam do wielkości cztery na osiem cali. Oprócz tego będą nam potrzebne dwie karty, także z papieru skrapowego o wielkości cztery na sześć cala, które ja już docięłam sobie wcześniej. Z innego arkusza po prostu zostały mi i dlatego chciałam je wykorzystać. Mając tak przyciętą bazę, zmieniam sobie ostrze na bigowanie i biguję w odległości co dwa cale. Pamiętajcie o tym, żeby dosunąć kartę do brzegu. Wtedy macie pewność, że wasza karta została dobrze zbigowana.
I tak samo tą kartę wewnętrzną też bigujemy co dwa cale. Tą wewnętrzną kartę mogę już złożyć w formie harmonijki, ponieważ nic więcej z nią nie będę wykonywać w tej chwili. W tym wypadku muszę z powrotem wrócić do noża do cięcia, ponieważ chcę wyciąć tą wewnętrzną naszą kratkę. Z jednej i z drugiej strony to jest yy, odległość od brzegu półtora cala. Czyli tu zaczynam ciąć od półtora cala i jadę do cztery i pół cala. Okay. Mając tak przycięte, wycinam część wewnętrzną. Ustawiam sobie na wysokość półtorej i zaczynam ciąć ku dołowi. I teraz tak, znowu ustawiam na półtorej i zaczynam ciąć ku dołowi. Tak oto zyskuję wyciętą ramkę. Dlatego bardzo lubię te właśnie trymery, bo nie muszę bawić się w wycinanie za pomocą skalpela, a tylko ustawiam. I teraz tak, w tych wolnych przestrzeniach powstały nam cztery takie segmenty i w połowie tych segmentów, czyli tak naprawdę to są segmenty co na dwa cale, czyli co cal, robimy nacięcie na pół cala.
Jak i z jednej strony, tak i z drugiej. I znowu pół cala i trzeba przytrzymać pół cala i ostatnie pół cala i pół cala. Trymer już mogę odłożyć, nie będzie mi potrzebny. Zaginam sobie na zgięciach i w tą moją harmonijkę wkładam wcześniej przygotowaną drugą harmonijkę. Składam i ona w pierwszym momencie może nam wyjść nierówno, dlatego za pomocą palców poprawiamy ją do środka. I tak oto mamy naszą wewnętrzną część parawanu, takiej kaskady, którą będziemy za chwilę wklejać do naszej bazy. Tutaj możemy dokleić biały pasek z życzeniami, tu możemy dokleić życzenia, tu możemy przykleić jakieś e, teksty z życzeniami, e, możemy tutaj dokleić części przestrzenne, to już jakby zależy od nas.
Tak gotową część wklejamy do naszej bazy, która jest o formacie sześć na sześć cala, czyli dwanaście na sześć po rozłożeniu. Do tej części dodatkowo przyda nam się wstążeczka. Ja akurat tutaj mam wstążeczkę typu vintage, tą gnieciuchową, e, taśma klejąca bądź klej. Ja jeszcze będę używać pensety do odklejania taśmy. E, rzecz, którą muszę zrobić, to wkleić tą naszą, ten nasz parawanik do naszej bazy. E, nie przyklejam tutaj w środku, tylko na tych zewnętrznych prostokątach oklejam sobie taśmą klejącą oraz oklejam taśmą klejącą dwa prostokąty o wielkości cztery i sześć cala, które przygotowałam sobie na samym początku. E, wklejam je po to, że nie chcę, żeby tutaj ta mm, część biała bazy była widoczna. Oczywiście można z tego zrezygnować i wkleić tylko mm, część kartki. Ja stwierdziłam, że e, chcę mimo wszystko, żeby tam e, to było zakryte, e, dlatego zdecydowałam się podkleić. Na początek wklejam te dwa mm, prostokąty. Tak naprawdę y, nie ma tutaj znaczenia mm, kolor. Fajnie, żeby on był jakby z tej samej e, kolekcji, z której będzie, będzie wykonana cała praca. E, mi bardziej na, zależało na pewnej spójności, więc ja nie wprowadzałam dodatkowego kontrastu. Można oczywiście, e, nie wiem, jak macie zieloną pracę, wprowadzić żółte, żółte dodatkowe tło, jak macie na przykład niebieskie, dołożyć do tego zielone. To naprawdę zależy od tego, jaki, z, jakich papier, z jakimi papierami będziecie pracować. Mi bardziej chodziło o to, żeby ten biały, który tutaj mam widoczny, żeby go po prostu zasłonić. I na tym etapie ja już podklejam sobie wstążeczkę tą gnieciucha, po to, żeby ona mi po prostu szła w głębszym miejscu i żeby nie doszło do jej wyrwania.
I to samo robię z drugiej strony. Ja do wklejenia tutaj wykorzystałam mm, kawałki papieru, które mi po prostu zostały z innej pracy. Nie docinałam do jakiegoś nowego arkusza, więc tak jak mówię, to zależy od Was. Równie dobrze można nie wklejać tasiemek, tylko przez to względu, że tutaj mamy tą naszą taki um, harmonijkę, ona będzie po prostu sprężynować, a mi zależy na tym, żeby praca się była zamknięta i żeby osoba, która będzie otwierać, miała większą frajdę. Ok. I do tak gotowej bazy wklejam sobie naszą harmonijkę. Najpierw odklejam z jednej strony. Ważne jest to, żeby sprawdzić, czy w dobrym kierunku nam się będzie baza otwierać. I przyklejam. Ok. I zdejmuję teraz. I zamykam naszą bazę. I tak oto mamy Naszą bazę kartki gotowej. Zostało nam tylko jej ozdobienie. To na tym etapie Was zostawię i za chwilę Wam pokażę, jak wygląda skończona, ozdobiona praca w moim wykonaniu. Tak oto finalnie prezentuje się skończona kartka. Co zrobiłam? Przytuszowałam brzegi, podkleiłam papier na dystansie, poszarpałam boki, przykleiłam również na dystansie paseczek, również poszarpałam boki, pod spodem dodałam gazy, gazy troszeczkę pobarwiłam na złoto, dodałam wycięte elementy, dodatek z serduszkiem, trzy takie małe cekinki i w środku rzecz, którą najbardziej nam chodziło, czyli nasz system. Tutaj jest miejsce oczywiście na jakiś tekst do wklejenia. Tutaj również można wkleić zdjęcia, teksty, jakąś sentencję. I na koniec tutaj dokleiłam kwiatuszek i przytuszowałam. Mam nadzieję, że podobał się Wam mój tutorial. E, przypominam, do pobrania jest P D F z wersją właśnie, e, wymiarów, e, z rozrysowanym szablonem, w których miejscach trzeba zgiąć, w których miejscach trzeba, e, wyciąć. E, jest w calach i w centymetrach. Jeżeli podobał Wam się tutorial, e, to oczywiście zapraszam do dania rączki w górę i pozostawienia jakiegoś komentarza. I już dziś zapraszam Was na kolejny, e, tutorial z cyklu Cardmaking krok po kroku. Pozdrawiam, pa!